Dlaczego zdecydowałaś się wystartować w wyborach Miss Małopolski?
Zdecydowałam się dlatego, że myślę, że to jest jakaś szansa dla mnie, pokazanie się. Chciałam jakby spróbować czegoś nowego. Myślę, że moi przyjaciele i rodzina mnie bardziej do tego wyciągli, niż ja sama nawet chciałam wziąć w tym udział.
W zasadzie już od najmłodszych lat interesowałam się modą. Zawsze lubiłam oglądać programy telewizyjne związane z modelingiem. Lubiłam również występować przed kamerą. Bardzo lubiłam także przebierać się i dodawać różne dodatki do moich ubrań.
Chciałam zdobyć nowe doświadczenie, poznać nowych ludzi, sprawdzić siebie w takim konkursie, czy dam sobie radę.
Zawsze chciałam uczestniczyć właśnie w takim konkursie piękności i akurat miałam okazję teraz, na początku tego roku, wyświetlił mi się taki baner informacyjny, taka reklama na jednym z portali społecznościowych o właśnie konkursie Miss Małopolski. No i nie zastanawiałam się długo. Stwierdziłam, że chyba nie mam nic do stracenia. No i niedługo potem dostałam informację, że zostałam zakwalifikowana do półfinału.
A co chciałabyś osiągnąć w tym konkursie?
Głównym powodem, dla którego wystartowałam, to była dobra zabawa, dlatego cieszę się, że mogę wystąpić w takim konkursie, ale zabawa w tym jest najważniejsza i żeby przeżyć fajną przygodę, a nie tylko liczyć na wygraną.
Ogólnie myślę, że dla mnie dużym osiągnięciem już jest to, że dostałam się jednak do tego konkursu. No wiadomo, fajnie by było wygrać, ale bardziej traktuję to jako jakąś zabawę.
Myślę, że przede wszystkim teraz skupiam się na tym, żeby dostać się do finału. Jest to taki mój główny cel. No a przede wszystkim chcę przeżyć wspaniałą przygodę, nawiązać jakieś przyjaźnie, no i mieć wspaniałe wspomnienia.
Czy ważne jest to, że reprezentujesz nasze miasto Chrzanów?
Tak, jest to dla mnie bardzo ważne.
Urodziłam się tutaj, dorastałam, także myślę, że bardzo fajnie właśnie, że mogę reprezentować nasze miasto.
Jest to dla mnie przede wszystkim zaszczyt, ale też ogromny obowiązek. Bardzo pragnę jak najlepiej przygotować się właśnie do tego wydarzenia, żeby jak najlepiej zaprezentować miasto, w którym dorastam od małego.